Sponsorem magazynu sportowego jest firma Strus Development Spółka z o.o.
Sponsorem programu jest Mostostal Siedlce, producent najwyższej jakości wyrobów ze stali.
2024 rok już powoli dobiega końca, a dzisiaj podsumujemy rok 2024 i ogólnie tutaj w regionie ze sponsorem naszego programu sportowego, z panem Konstantym Strusem.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
No, panie Konstanty, tutaj w naszym regionie 2024 rok to był rok wielu zmian w sporcie, przede wszystkim w obrębie Pogoni Siedlce. Jak pan tutaj wspiera sport tutaj w regionie i jakie wnioski może tutaj pan zauważyć?
Sport to jest dziedzina aktywności profesjonalna, ale również relaks młodzieży, głównie tutaj młodzież, która garnie się do sportu, do piłki nożnej, ale również do innych dziedzin sportu. No, trzeba to wspierać, trzeba stawiać na młodych i wiem, że działacze Pogoni Siedlce tak to robią, więc oby nasza drużyna, pierwsza liga, no, czego jej życzymy, trwała dalej w pierwszej lidze. No, potrzeba dużo wysiłku działaczy, ale również zawodników i ta presja, wiem, że jest mocna i dzisiaj trudno sobie wyobrazić, że było inaczej, bo wszyscy trzymamy kciuki za pierwszą ligę. Pierwsza liga w tamtym roku świetne zwycięstwo, świetny awans, wszyscy cieszyliśmy się. Byłem też na meczu w Puławach, gdzie właśnie z Wisłą wygraliśmy i to dało nam ten wspaniały awans, o który przez wiele lat marzyliśmy. My jako kibice, <clears throat> jako sponsorzy, no miasto jest, Pogoń jest naszą taką wizytówką, którą wiele osób się utożsamia. No i ja się cieszę, że mogę w jakiś sposób wspierać finansowo jako sponsor, jeden z głównych sponsorów Pogoni Siedlce. Wiem, że zawsze jest niedosyt, no bo to już jest zawodowy sport, a w zawodowym sporcie naprawdę w grę wchodzą no, Jak spojrzymy na te duże kluby z pierwszej ligi, z ekstraklasy, to już są naprawdę budżety no, wiele, wiele większe. Miasto Siedlce tyle, o ile może, Rada Miasta wspiera i tutaj też podziękowania dla Rady Miasta poprzedniej kadencji, jak i tej kadencji, że te pieniądze asygnowane z budżetu miasta no są jak gdyby przewidywalne. One tam, z tego co wiem, są raz na 3 lata uchwalane i później sprawiedliwie rozdzielane. Cóż można więcej powiedzieć? No, oprócz piłki nożnej sponsorujemy my jako przedsiębiorstwo nasze, Strus Development, sponsorujemy również, jesteśmy partnerami siatkówki, rugby. No, te dziedziny sportu w Siedlcach są mocne, aktywne i to bardzo nas cieszy, że tak jak na wstępie powiedziałem, że młodzież ma zajęcie, ma pasję, a to jest przełożenie przyszłości też w biznes, bo człowiek ambitny, dążący do celu, stawiający sobie wymagania, bo trzeba chodzić na trening, trzeba po prostu no, dać siebie wszystko, żeby zaistnieć, bo sport dzisiaj tak jak jest no, bardzo, bardzo wysoko sobie zawodnicy stawiają to poprzeczki, inaczej być nie może. Podobnie jak w biznesie, firmy, przedsiębiorstwa, które są ambitne, które podążają do celu, które realizują swoją strategię, no są na rynku. Sięgnę pamięcią, bo nasza firma już ma 30 kilka lat, 33 dokładnie. No jest to historia długa i zawsze stawialiśmy sobie za cel, ambitne cele stawialiśmy ze sobą. Tak powiem na swoim przykładzie, jak i mojej małżonki, bo jesteśmy firmą rodzinną. Małżonka uprawiała sport tutaj na Siedleckim Stadionie, gdzie dzisiaj jest nasza galeria handlowa. Pozdrawiam wszystkich, którzy korzystają z galerii naszej, bo już też to jest, się wpisało w krajobraz, ale tam no, wcześniej był stadion. I na tym stadionie właśnie moja małżonka osiągała nawet sukcesy lekkoatletyczne. Ja w młodym wieku też uprawiałem sport, no nie wyczynowy, nie zawodowy, bo wtedy takiego nie było, ale no, w zapasach byłem, miałem też swoje sukcesy. Więc Sport kształtuje charakter, daje odporność na stres i bardzo się cieszymy, że sport w naszym mieście jest, no, stoi na wysokim poziomie i oby tak było jak najdłużej.
No właśnie, tutaj obecni rządzący postawili sobie za cel tutaj postawienie na nogi siedleckiego sportu. Pogoń, co prawda już awansowała do pierwszej ligi, co prawda wyniki tam nie są zadowalające dla kibiców, no ale nie oszukujmy się. Ostatnie miejsce w tabeli to nie jest miejsce Pogoni Siedlce. Odradza się siedlecka koszykówka, UKS Basket Siedlce i KPS Siedlce. Nasi siatkarze znajdują się w czołówce tabeli.
Czołówce.
Pytanie teraz, jak jeszcze możemy tutaj wspierać, w jakie aktywności możemy zaangażować też społeczność siedlecką, aby te kluby wynieść jeszcze wyżej.
No zawsze można wyżej, zawsze można chcieć więcej i to, co powiedziałem, trzeba ambitnie stawiać sobie cele i myślę, że takie programy jak ten między innymi no, pokazują, że jest potencjał, że jest w mieście sport, żyje sport, osiąga dobre wyniki. No, nie zawsze się wygrywa i tutaj trzeba być kibicem i wspierać też w różnych formach naszych zawodników, bo no, nie jest sztuką wspierać, jak jesteśmy na czołówce, tak? No właśnie teraz tego wsparcia, myślę, jest potrzeba jeszcze więcej i myślimy o tym jak najbardziej pozytywnie, no bo narzekaniem nic się nie wskóra, narzekanie powoduje no, same negatywne rzeczy, więc myśleć pozytywnie, działać, współpracować, wspierać, promować, no to zawsze jest droga do sukcesu i chciałbym właśnie w tym miejscu wesprzeć naszych mentalnie, naszych pogonistów. Wierzcie w siebie, wierzcie, że jesteście najlepsi. Damy radę, damy radę. Nowe kadry, bo bardzo tutaj poprzedni zarząd i obecny Pogoni działacze postawili na młodzież. Wiem, że ćwiczy, trenuje około 500 dzieciaków, młodzieży, nastolatków i tutaj jest bardzo duże są możliwości na przyszłość, więc musimy wytrwać, musimy dać radę i myślę, że ten sezon następny, wiosenny, no, zapraszam wszystkich na trybuny, kibiców. Wspierajmy naszych, bo no, takie jest życie, taki jest sport, nie zawsze się wygrywa, ale wiem, że taki doping, mocny doping, no, podnosi na duchu, a Powinniśmy być właśnie w tych momentach nawet trudnych wspierać, tak? I zapraszam wszystkich na trybuny.
No właśnie, wspierać to jest najważniejsze słowo. Co Panu daje najwięcej satysfakcji z wspierania siedleckiego sportu?
No jestem w tym mieście, w naszym mieście ukochanym, wspaniale się rozwijającym i mam wielką satysfakcję, że możemy właśnie wspierać, pomagać no, z tych względów, o których wcześniej wspomniałem, z tych młodych ludzi, którzy uprawiają sport, w przyszłości będą, może nie wszyscy zwiążą sobie, no bo to jest nierealne, żeby wszyscy byli raptem no, zawodowo uprawiali sport. Natomiast tu się kształtują charaktery i czym więcej będziemy mieli tych właśnie dobrych sportowców w przyszłości, oni będą dobrymi menadżerami, dobrze będą zarządzać, może wejdą do Rady Miasta, może do władz, albo będą przedsiębiorcami, którzy będą budować to miasto, miasto przyjazne, które stawia na przedsiębiorców, które stawia na współpracę, na rozwój. No i w tym kierunku takie myślenie pozytywne warto przekazać innym i być w wydarzeniach, tak? Bo przedsiębiorca, przedsiębiorstwo jest od tego, żeby ponosić wiele, wziąć na siebie odpowiedzialność przede wszystkim za biznes, za społeczny jego wymiar i tutaj realizując politykę też naszej firmy, społecznie odpowiedzialnego biznesu, no angażujemy się w wiele wydarzeń sportowych, charytatywnych. Chcemy być postrzegani jako przedsiębiorcy, jako firma w regionie, w subregionie, firma pozytywna, firma z twarzą, z duszą, firma rodzinna. No i to daje też satysfakcję, olbrzymią satysfakcję, kiedy widzimy też owoce tej współpracy, tak.
No właśnie, tutaj na sponsoring też trzeba mieć środki, a wiemy, że tutaj prowadzi Pan firmę Strus Development. Jakie inwestycje zostały poczynione, które zostały zakończone w roku 2024?
Firma nasza, no już tak jak wspomniałem, 30 kilka lat, 33 dokładnie, w przyszłym roku już będzie 34 lata. Myślę, że 35-lecie zrobimy jubileusz, bo takie jubileusze robimy. No tutaj pandemia troszeczkę przeszkodziła nam, bo niedawno obchodziliśmy, ale właśnie to był okres pandemii, 30-lecie. Ale wcześniej było 25-lecie, były wydarzenia, no, było głośno o nas i no, my się tym chwalimy, nie w sensie, żeby sobie robić promocję, ale no, chcemy się dzielić naszymi sukcesami, bo w naszej firmie pracuje no, Dużo ludzi z Siedlec, z okolicy, z subregionu. Jesteśmy też obecni w innych miastach. Działamy w Warszawie, no głównie od 2000 roku w zasadzie działamy w Warszawie i to jest jeden z głównych naszych kierunków ekspansji, tak, na rynek mieszkaniowy, ale poza Warszawą Pruszków, Piaseczno, Poznań, Gdańsk, Białystok, tak więc no, wolumen naszej firmy jest szeroki i aktywnie działamy. Jesteśmy firmą rodzinną. Od kilku lat już przekształciliśmy się w spółkę. Podzieliliśmy ten cały tort. Kiedyś prowadziliśmy działalność, ja prowadziłem działalność jako osoba fizyczna Konstanty Strus, przedsiębiorstwo budowlane Konstanty Strus. No ale czas też na sukcesję, czas na takie uporządkowanie, rozdzielenie tych biznesów, więc mamy kilka spółek, mamy spółkę budowlaną, gdzie nasi pracownicy pracują na budowach. Mamy spółkę właśnie Strus Development, która zarządza całością i jest jak gdyby tutaj tą matką. Spółka budowlana, jak wspomniałem, też jest, mamy spółkę Strus Development, która zajmuje się wynajmem mieszkań na, to jest głównie rynek warszawski, ale w Siedlcach wkrótce też będziemy mieli mieszkania na wynajem. W Warszawie mamy 4 budynki, 2 ukończone z mieszkaniami na wynajem, a 2 są w budowie i lada moment będą wykończone. Myślę, że do końca przyszłego roku w Warszawie będziemy mieli około 800 mieszkań na wynajem. Ten rynek wynajmu, szczególnie w Warszawie, ale w innych miastach myślę też, dużych miastach się rozwija, bo jest perspektywą, alternatywą dla ludzi, którzy szukają swego miejsca na ziemi, młodych ludzi, ale również tych przybyłych z dalekich krajów i tam cudzoziemców, i oni no, głównie wynajmują mieszkania w naszych tych zasobach. To są małe mieszkania, 30-kilkumetrowe, maksymalnie do 60 metrów i one cieszą się, no mamy 100% mieszkań praktycznie tych małych wynajętych. I no to jest taki drugi filar naszej firmy, na który stawiamy, czyli budujemy i sprzedajemy mieszkania na własność, ale również budujemy mieszkania na wynajem. No i trzecim jeszcze takim, można powiedzieć, filarem, którym jesteśmy mocno też aktywni, są hotele. Mamy 2 hotele sieciowe, no jesteśmy franczyzobiorcą, ale działamy na własne ryzyko i własnym No po prostu mamy szyld, tak, hotelu Ibis, natomiast no, działamy tu na własne, mamy swoją załogę, dyrektora, zarząd i tutaj to jest też oddzielna firma. Trzeci hotel, który budujemy w Gdańsku, tuż przy lotnisku, jest też mocno zaawansowany. Także więc no, postrzegamy możliwości działania na różnych obszarach i tam, gdzie jest ten moment, wchodzimy, tak? Tak jak był ten kryzys 2008-2009, gdzie właśnie no, rynek mieszkaniowy bardzo wygasł, był taki moment, no to poszliśmy w kierunku galerii handlowych i hoteli. Dzisiaj podobna, może nie podobna sytuacja, ale jest taka niepewna sytuacja na rynku, jeżeli chodzi o mieszkania, no bo raty kredytowe, no nie ma kredytów tych dotowanych, tak, które były uprzednio i zapowiada się, że raczej ich nie będzie, no bo gospodarka, bo no to już jest polityka rządu w zakresie mieszkalnictwa, są różne opinie, tam tarcia, czy inwestować w budownictwo właśnie społeczne, komunalne, to wspierać, czy wspierać, no mówi się wspierać deweloperów. Deweloperzy sobie poradzą, najwyżej mniej będziemy budować, natomiast dostępność mieszkań no, w tym momencie jest dużo mniejsza dla potencjalnych klientów, młodych, którzy chcą zakupić często swoje pierwsze mieszkanie. Po prostu raty kredytowe no, nie są w stanie udźwignąć tych rat kredytowych, nie dostają kredytu, nie są przyznawane kredyty. No i tutaj koło się zamyka, więc my budujemy oczywiście z własnych środków bądź z limitów kredytowych, jakie posiadamy, bo współpracujemy z dwoma dużymi bankami w Polsce od wielu, wielu lat. No, mamy dobrą sytuację ekonomiczną, mamy kadry, mamy ziemię, moglibyśmy budować więcej, tak? No, ale budujemy tyle, ile rynek jest w stanie udźwignąć. No właśnie dostęp do kredytów tutaj jest podstawowy hamulec, żeby tych mieszkań budować więcej, czyli zbyt, tak? Więc, ale w Siedlcach budujemy, mamy dwie dość duże inwestycje w trakcie budowy. Myślę, że niedługo rozpoczniemy sprzedaż, czyli tu blisko ulicy Orlicz-Dreszera, nieopodal jednostki wojskowej. Jest duże osiedle zaprojektowane w trzech etapach. Pierwszy etap właśnie jest stan surowy już wykonany i myślę, że na wiosnę uruchomimy sprzedaż. Tam docelowo w tych trzech etapach będzie no, ponad 300 mieszkań, 360 chyba. Drugie osiedle, które budujemy w Siedlcach w trakcie realizacji obecnie, to przy ulicy Monte Cassino. Tam już sprzedaż rozpoczęliśmy i tam będzie w trzech etapach też podobna liczba mieszkań, 360, 80, dokładnie nie pamiętam. I w parterze tych mieszkań będą też usługi. To będzie taki retail park, można powiedzieć, bo na całej długości ulicy, przy ulicy Monte Cassino będą właśnie usługi, parking ogólnodostępny dla klientów i dla osób przybywających czasowo, bo miejsca parkingowe do mieszkań będą zlokalizowane tradycyjnie w garażu podziemnym. Więc to są te dwie inwestycje, które realizujemy. I no, myślę, że na ten moment to chyba wszystko, co w Siedlcach, a nowe są w przygotowaniu, ale tutaj potrzeba też i dzisiaj nawet rozmawiałem z prezydentem, potrzeba jest pilnego uchwalenia studium kierunków rozwoju, bo plany, kierunki, które są obrane w obecnym studium obowiązującym, no, zbyt mało przestrzeni jest przewidzianych tam pod budownictwo mieszkaniowe i aktualizacja tego studium pozwoli w przyszłości na rozpoczęcie inwestycji w nowych obszarach, które dotychczas były zarezerwowane dla usług, a usługi, no, widzimy na mieście, dużo jest lokali do wynajęcia. No, na początku lat 90., bo to studium tak obowiązuje obecne, był nacisk, że no, w Polsce, w miastach głównie powinniśmy stawiać na usługi i zbyt dużo tego terenu no, zostało przeznaczone, bo taka była dyskusja na początku lat 90., że no, my tu potęgą jakąś nie będziemy, naszym jakimś takim takim wyznacznikiem rozwoju powinno być budowanie usług w różnych kierunkach, w różnych branżach. No i oczywiście część z tego została zrealizowana, bo powstały Oprócz handlu również właśnie różne, szczególnie przy głównych ulicach, tak, różne punkty usługowe, natomiast no, tego chyba moim zdaniem, znaczy nie chyba, na pewno jest za dużo i ta aktualizacja studium, która no, jest zapowiadana przez władze miasta, mam nadzieję, że to nastąpi szybko, będzie można postawić tutaj na rozwój, dalszy dynamiczny rozwój budownictwa mieszkaniowego, bo tych mieszkań ciągle jest potrzeba. Przecież budujemy dużo, my jako deweloper i nasza konkurencja, no w Siedlcach jest sporo firm, które zajmują się budownictwem wielorodzinnym i cały czas te mieszkania nie stoją puste, one się sprzedają, bo jesteśmy subregionem, mamy tutaj wspaniałe warunki do rozwoju jako region właśnie, cały subregion do nas dąży. Teraz myślę, że część ludzi, młodych ludzi dojeżdżających do Warszawy, no w Siedlcach są ponad połowę tańsze mieszkania jak w Warszawie, więc to też jest perspektywa. Część ludzi właśnie decyduje się na zamieszkanie w Siedlcach i dojazd do Warszawy nie jest problemem już dzisiaj. Jest szybka w miarę kolej, autostrada, więc my mamy też takie lokalizacje. No i jeżeli te kredyty mieszkaniowe w jakiś sposób zostaną przez rząd, bądź inflacja spadnie, bo to byłoby najlepsze, żeby inflacja była, nie wiem, typu 2% plus marża banku 1,5, 3, 3,5% to już jest kredyt do ogarnięcia. Natomiast dzisiaj, uwzględniając inflację i marżę banku, no to kredyt mieszkaniowy 8%, no on się nie obroni.
No właśnie, władze miasta zapowiadają, że chcą wybudować podczas swojej kadencji nową halę sportowo-widowiskową na kilka tysięcy miejsc. Co Pan myśli o takiej inwestycji? Czy podjąłby się podjęcia takiego zadania i czy ewentualnie już coś się w tym temacie dzieje, o czym nie wiemy?
Od dawna mówi się o potrzebie budowy takiej hali widowiskowo-sportowej, ale uniwersalnej, żeby ona służyła różnym wydarzeniom, też również tym komercyjnym, bo no jak wspomniałem, bliskość Warszawy już jest, myślę, że z Wilanowa na Białołękę dłużej będzie się jechać niż z Siedlec do Warszawy. Więc tutaj to powinniśmy wykorzystać jako miasto właśnie bliskość Warszawy, czyli rynku, bardzo dużego rynku, który no, powinniśmy, jesteśmy już blisko i to powinniśmy tą bliskość wykorzystać i budowa takiej hali widowiskowej, sportowej oczywiście są pieniądze, ale należałoby je zorganizować i to jest zadanie, myślę, władz miasta, natomiast jak najbardziej z wszech miar taka Inwestycja jest potrzebna, myślę, że nawet konieczna, żeby dalej miasto się dynamicznie rozwijało, a w perspektywie ta sala widowiskowa sportowa myślę, że nawet mogłaby zarabiać, bo można by było różne wydarzenia sportowe, kulturalne przeprowadzać i funkcjonować tutaj biznesowo również, bez dotowania takiej inwestycji, znaczy nie inwestycji, tylko już później skończonej inwestycji. Ona mogłaby nawet przynosić dochody i tutaj Agencja Rozwoju Miasta powinna zrobić wszystko i władze miasta, i przedsiębiorcy, żeby ta inwestycja powstała, bo to jest następny bodziec do rozwoju miasta. Lokalizacja myślę, że jest i wiele osób, myślę, że władze miasta też ją akceptują, bo jest obowiązujący miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego, który wskazuje takie miejsce właśnie na Błoniach Siedleckich vis-a-vis stadionu, bo mamy stadion, mamy akwapark, mamy miejsca parkingowe, boiska treningowe, brakuje hotel, brakuje właśnie sali widowiskowo-sportowej jako takiej wisienki na torcie, który no, cały ten zespół sportowo-rekreacyjny mógłby wspaniale funkcjonować i taka potrzeba jest i ja gorąco ją popieram i będę kibicował i wspierał, jeżeli w jakiś sposób będę mógł, tak.
Także liczymy, że hala widowiskowa ruszą pierwsze prace i oraz będzie bodźcem do wzrostu rozwoju sportu, ale nie tylko, ale też i rozrywki w Siedlcach. Dziękujemy panu Konstantemu Strusowi, który przybył do naszego studia.
Dziękuję bardzo za rozmowę i w imieniu własnym oraz całego zarządu firmy Strus Development składam Państwu serdeczne życzenia bożonarodzeniowe. Niech ten czas będzie błogosławiony, przyniesie obfite i bogate święta, a przy spotkaniu rodzinnym, ciepłej atmosferze. I do siego roku wszystkiego dobrego.
Dołączamy się do życzeń i zapraszamy na kolejne wydanie magazynu sportowego. Sponsorem magazynu sportowego jest firma Strus Development Spółka z o.o.
Sponsorem programu jest Mostostal Siedlce, producent najwyższej jakości wyrobów ze stali.